Ojcem, bo Hebrajczyków 2:13, oto ja i dzieci, które dał mi Bóg, czyli Bóg Stwórca dał Chrystusowi dzieci.
Mhm.
Ja jestem córką właśnie Chrystusa Króla.
Mhm.
No, czyli Chrystus jest moim ojcem, stał się za Adama, zradza mnie ze swej prawdy.
Mhm.
Poznacie prawdę, prawda was wyzwoli, bo prawda tylko jest w Chrystusie. No i ja naradzam się na nowo, poznaję i chcę iść za Chrystusem. On jest właśnie tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym, a Jego Ojciec nie jest moim Ojcem.
Mhm. Mhm. A do kogo Jezus, do kogo kieruje Pani modlitwę, skoro Jezus nauczył swoich uczniów modlić się Ojcze nasz, który jesteś w niebie? Więc do kogo się Jezus kazał modlić?
Jezus się modlił na swoje konto. On mówił już o sobie.
Ale nie, nie. Uczniowie prosili, żeby nauczył ich się modlić. I on powiedział, macie się modlić w ten sposób.
Ojcze nasz.
Ojcze nasz. No to gdzie kto jest?
Tak, nie powiedział Ojcze mój.
Czyli do kogo się mamy modlić? Ojcze, kto jest naszym ojcem?
No naszym Ojcem w niebie jest Chrystus. Mateusza 23.
Ale to Jezus mówił, módlcie się Ojcze nasz, czyli do siebie się kazał modlić?
No bo oni, właśnie uczniowie chcieli, żeby ich nauczył modlitwy. To Jezus właśnie przekazał tą modlitwę, żeby się modlili już na Jego konto, bo Jezus jest teraz w niebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
No jest w niebie. Mhm. Wie pani co, więc tak, temat roli Jezusa to jest bardzo ważny temat. Dla nas Jezus jest bardzo ważną osobą, przez którą jest możliwe w ogóle wybawienie. Złożył okup za nasze grzechy i dzięki czemu mamy nadzieję na życie w raju. Ale ten temat trzeba by otworzyć Biblię i po prostu samemu się przekonać, czy przy pomocy kogoś, czy Jezus jest Bogiem Wszechmocnym, czy Jezus jest Synem Bożym. Bo wie pani co, takie poglądy na temat tego, że Bóg jest w trzech osobach, czy że
No, nie, słuchaj Izraelu.
mamy służyć tylko Bogu, tylko Chrystusowi, ale chwileczkę, tylko Chrystusowi, a nie Bogu Jehowie, są bardzo powszechne dzisiaj wśród szczególnie wyznań protestanckich, wśród wyznań niektórych kościołów chrześcijańskich protestanckich i oni odrzucają wręcz istnienie i odrzucają wręcz oddawanie chwały Bogu, który ma na imię Jehowa, a całą cześć Chrystusowi. Więc ja spotykam się z tym i wiem, że tak jest, podczas gdy nie ma to żadnego uzasadnienia w Biblii i chętnie mogą to nasi współwyznawcy pani pokazać, ale to by trzeba się spotkać, umówić na rozmowę na ten temat akurat, nie?
Jeżeli to panią tak bardzo tutaj też no, chciałaby pani się dowiedzieć, dlaczego tak jest.
No ja mogę zaprosić do domu, jak brat może przyjechać.
To znaczy, no nie ma potrzeby, myślę, żebym przyjeżdżał, wie pani, z Będzina, skoro w Rudzie Śląskiej pani mieszka, tam jest bardzo dużo zborów Świadków Jehowy, którzy na pewno gdzieś tam w pobliżu ktoś mieszka pani. Także wie pani, ja tutaj działam na terenie Będzina i sąsiednich miejscowych małych wiosek. Natomiast Ruda Śląska jest bardzo dużo naszych współwyznawców. Także polecam, może pani dojść do każdego wózka, umówić się z kimś na rozmowę.
Ale no właśnie, ale mam taką broszurkę właśnie i tam jest napisane, że Jehowa wkrótce zgładzi wszystkich niegodziwców. To jaki jest ten Jehowa, że on będzie ludzi zabijał?
Tak.
To jaki to jest ten wasz Bóg?
Znaczy ludzi, ale ludzi czy niegodziwców? Ludzi czy niegodziwców?
No ale ludzie to są też niegodziwi.
Mhm. No a jaki jest ten Jehowa, skoro... A jak pani widzi inne rozwiązanie dla świata, żeby zaprowadzić raj na ziemi?
No mój Chrystus, Ojciec, on nikogo nie zamorduje, bo Bóg nikogo, prawdziwy Chrystus nie morduje.
Mhm. Mhm. Czyli jak przywróci raj na ziemi, żeby nie było zła na ziemi? Jak to zrobi?
No miłość głosi, prawdę i każdego prawda osądzi.
No i co z tego? I co z tego wynika? Z tej miłości, skoro...
Tak jak Judasza.
Mhm.
Przecież Jezus nie zamordował Judasza,
Mhm. Ale wie pani co, czy dla pani autorytetem jest Biblia, czy tylko jakieś inne argumenty?
a zdradził go. No Biblia, nawet mam wasz przekład, Srebrzankę.
Aha. No to wie pani, to tylko wie pani te słowa, które tam pani ma w jakiejś broszurze na temat, że Jehowa zgładzi niegodziwych, no one pochodzą z Biblii, także to nie są słowa, które napisali Świadkowie Jehowy, bo my nie tworzymy własnych ksiąg, nie mamy własnych ksiąg, podstawą jest Biblia. I dlatego ja odsyłam panią do Biblii i do studium Biblii ze Świadkami Jehowy, nie studiowania jakichś naszych poglądów. My nie mamy innych poglądów niż te, które są w Piśmie Świętym.
No ale Pismo Święte właśnie wyraźnie mówi, że Bóg ma na imię Immanuel. Bóg z nami.
No ale to dlatego mówię pani.
A Jehowa to jest właśnie, żeście przyjęli nazwę w 1931 roku, odłączyliście się od badaczy, przyjęliście nazwę Świadkowie Jehowy, no i teraz czcicie Jehowę.
Mhm.
A kto to jest ten Jehowa?
Mhm.
To już niektórzy świadkowie już nawet nie wiedzą, bo myślą, że to właśnie Jehowa jakiś z Ameryki, czasopisma zwiastujące Królestwo Jehowy i no Jehowa, Jehowa.
Mhm. Mhm.
A o Chrystusie właśnie zapomnieli. Nie wywyższają Go za Ojca, za Boga, za Zbawiciela, za Króla. Nie chcą być w Królestwie Chrystusa Króla. Nie chcą, bo mają Królestwo Jehowy.
No wie pani co, to pani ma jakieś błędne informacje na nasz temat. Ja jestem świadkiem Jehowy i wie pani, słucham tego jak jakiegoś tutaj kosmicznego wyznania. Ja lepiej wiem chyba, w co ja wierzę, niż to, co pani mówi. Także wie pani co, W każdej Biblii, która jest zgodna z oryginalnymi tekstami, imię Boże Jehowa w formie Jahwe lub Jehowa występuje około 7000 razy.
No.
To, że niektóre przekłady czy kościoły zrobiły wszystko, by imię Boże zastąpić tytułem Pan, to trudno, ale to bardzo łatwo przecież sprawdzić. To są fakty. To tak jak historia. Więc to nie jest żaden problem znaleźć imię.